Siema, to kolejny odcinek z naszej serii Luźne Pykanie. Robię go teraz na szybko przed wyjazdem do hmm, kina. Tak, jadę sobie do kina. I kręcę ten odcinek. W ostatnich filmach zobaczyłem, że niektórzy z moich znajomych, znajomych, tak w cudzysłowie, nie widzicie tego. Mam trzysta, co? Co? trzysta F P S-ów? No dobra, nieważne. Czekajcie, trzeba to przesunąć. Dobra, nie da się, fail. No, niektórzy z moich znajomych y, piszą mi, że tak powiem, rozkazy. Jut, na przykład jutro na Facebooku o jedenastej. Ja nie będę w ogóle zwracał uwagi na takie komentarze. Znajomy, kolega, nie wiem, ktokolwiek, to, to nie ma zwracać się do mnie jak do jakiegoś, nie wiem, nie wiem, by the way, nie wiem, kogoś takiego, nie wiem, piszę komentarz. Jutro na Facebooku o jedenastej. Enter. A jak ja mu tak napisał, to od razu było, foch, nie, ziom, jutro nie na Facebooku, bo jutro nie mam czasu, nie? Jutro nie mogę, bo wiesz, no, hmm, nie pamiętam, ale nie mogę. I od razu byłby, ja, jakby, kurde, nie, ja, ja czegoś takiego nie będę ten. Jeszcze raz ktoś mi coś takiego napisze, to, to nie wiem. Ale będę usuwał takie komentarze, bo mnie takie komentarze denerwują i, i jak będę miał czas wejść na Facebooka, to sobie wejdę. Jak nie będę miał czas, no to nie wejdę. Jezus Maria. Trudne? Nie no. To w czym problem? Nie będę o jedenastej wchodził jutro na Facebooka, bo będę spał, Jezus Maria. A dzisiaj jest dziewiąta czterdzieści cztery równo i piętnaście sek-, szesnaście sekund. Tak, podałem wam równo godzinę, o której to nagrywam. Yy, bo jadę za piętnaście minut do kina i lama. I no i proszę was, żebyśmy czego, żebyście mi czegoś takiego nie pisali. Albo jak jeden użytkownik mi pisał yy, trzy razy super film. Bez sensu. To jeden użytkownik w tych samych w tych samych minutach. Super film, super film, super film i wykrzyknik. Bez sensu. Usunąłem te dwa komentarze i jeden zostawiłem, żeby potem nie było. I mu napisałem, żeby nie... Mocha. Żeby nie, żeby nie spamił. No ale czy was by to nie wkurzało, jakby jakiś gościu spamiłby wam pod filmem super film, super film, super film, jak ten film wcale nie był super, bo muzyka była dwa razy głośniej od mojego głosu i zapomniałem jej wyciszyć, lol?
Word Shio. Podruba Shio! Lol. No. Yy, lol, dwadzieścia dziewięć tokenów. No i chciałbym was bardzo prosić, żebyście nie robili czegoś takiego, bo jak będziecie pisać mi takie komentarze, to będę blokował tych użytkowników, którzy mi to piszą. Ponieważ mnie to bardzo denerwuje i proszę, żebyście tego nie robili. Ewentualnie możecie napisać, nie wiem. Podaję przykład, super film, nie wiem, coś takiego. Super film, raz, nie, nie milion. Ale też nie mówię, że, że ten, że mój, moje filmy nie są najgorsze, no widziałem gorsze. Tak. Nie jednego widziałem takiego, który, który, nie wiem. No dobra, ale jak już mówiłem, nie ten, nie, nie piszcie mi takich komentarzy, ponieważ albo, albo będę blokował, bo nie lubię czegoś takiego, albo będę je usuwał, więc... Y, y, co? No. I ta runda... Dzisiaj będzie bardzo krótki odcinek i ta runda to będzie chyba cały odcinek, bo trwa już cztery dwadzieścia minut, coś ten deseń. Więc tutaj jest bookshelf. No co za ciota! Idę do ciebie, frajerzyno. No. Tada! No i to jest cały odcinek dzisiaj, bo miałem wam tylko do przekazania te dwie wiadomości. Jeżeli, Jezus, jeżeli spodobał się wam film, komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Narka.